Łukaszu, masz może ochotę na serniczek?
Oj, Mateusz, marzę o przepysznym serniczku zjedzonym w niedzielne popołudnie.
A wiesz, co jest lepszego niż pyszny serniczek zjedzony w niedzielne popołudnie?
Nie wiem.
Jeszcze lepszy jest pyszny serniczek zjedzony w niedzielne popołudnie podczas 32. finału WOŚP w Koźminie Wielkopolskim. Takie oto piękne serniczki będziecie mogli nabyć na kiermaszu Kół Gospodyń Wiejskich w Bibliotece Publicznej w Koźminie.
28 stycznia musicie tam być, nie może was zabraknąć. Wspierajcie Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, kupując przepyszne serniczki od KGW. Podczas tego finału możesz zrobić coś dla swojego brzuszka i dla swojego serduszka. Smacznego, Mateusz.
Smacznego, Łukasz.